Bardzo dobre spotkanie Krzysztofa Piątka. Czy to będzie przełamanie? Bakayoko zapomniał, jaki numer ma na koszulce. Siemanko, witam was, ja jestem Mateusz, zapraszam na dzisiejszy film, a powiemy jeszcze na temat Zlatana Ibrahimowicza, który jednak ma nie dołączyć do A C Milanu. Czy to okaże się prawdą? Jamie Vardy jak za najlepszych lat, szesnaście trafień w tym sezonie. Piłkarz Manchesteru City krytykuje Czerwone Diabły. W jaki sposób Giggs zmotywował Daniela Jamesa? A na sam koniec o odkrywczych słowach trenera Arsenalu. Ostatnio YouTube zdecydował, że utnie nam zasięgi. To są wyniki ostatnich filmów, dlatego zawrzyjmy umowę. Jeżeli ocenicie ten film oraz napiszecie odpowiedź na zagadkę, którą właśnie macie na ekranie, ja do każdego takiego komentarza przypnę serduszko. Tak więc prezent za prezent, a teraz zapraszam do oglądania. Od siedemnastu lat Bologna nie pokonała A C Milanu i wczoraj to się nie zmieniło. Mecz zakończył się wynikiem dwa do trzech dla Rossonerich. Pierwszego gola w tym meczu zdobył Krzysztof Piątek. Co prawda było to z rzutu karnego, ale sam sobie go wypracował. Ograł trzech rywali i w końcu jeden z nich musiał go sfaulować. Pio podpatrzył chyba wykonywanie jedenastek od lewego, bo zdobył gola w identycznym stylu. Co więcej, oko w oko stał z Łukaszem Skorupskim, który bronił bramki Bolonii. W trzydziestej drugiej minucie kolejnego gola zdobył Milan. Bardzo ładna zespołowa akcja sprawiła, że trafił Theo Hernandez. W czterdziestej minucie meczu gospodarze mieli rzut rożny. Theo, który przed chwilą zdobył gola, trafił i tym razem, ale do swojej bramki. Pierwsza połowa zakończyła się wynikiem jeden do dwóch. W drugiej części gry bardzo ładnego gola zdobył Bonaventura. sześć minut przed zakończeniem spotkania Hernandez faulował w polu karnym i gospodarze mieli jedenastkę. Donnarumma, choć rzucił się w dobrą stronę, to jednak nie sięgnął piłki. Dla Piątka była to pierwsza bramka od sześciu ligowych spotkań. W tym sezonie zdobył cztery gole. Dziś zagrał naprawdę bardzo dobry mecz. Poza bramką wyciągał obrońców, grał pressingiem, walczył o piłkę, ładnie dogrywał, na przykład przy trafieniu Bonaventury. Miejmy nadzieję, że ten mecz i to trafienie to wielkie przełamanie i od teraz będzie już tylko lepiej. Przy okazji tego meczu warto wspomnieć o Zlatanie Ibrahimowiczu. Ostatnio Szwed powiedział, że wraca do Włoch, ale dalej nie wiadomo do jakiego klubu. Dokładnie wiemy, że najbardziej prawdopodobny jest jego powrót do A C Milanu. Jednak Zlatan chce podpisać kontrakt na osiemnaście miesięcy od razu, a zespół San Siro tylko na sześć, z ewentualną możliwością przedłużenia umowy na kolejny sezon. I to jest właśnie kością niezgody pomiędzy piłkarzem a klubem. Bologna, z którą wczoraj Milan grał, również jest bliska jego pozyskania. Trener Bolonii jak i Zlatan mają bardzo dobre relacje. Ibra ma podjąć decyzję do końca grudnia. Bologna latem zainwestowała w młodzież, a tak doświadczony piłkarz jak Zlatan mógłby bardzo się przydać w podszkoleniu młodych graczy. Wpadajcie na kanał Obstawiamy N B A. Jeżeli interesujecie się koszykówką i chcecie coś sobie wygrać, zachęcam do subskrybowania, link oczywiście w opisie. Do komicznej sytuacji doszło podczas spotkania A C Milanu z Amiens. W osiemdziesiątej pierwszej minucie menadżer Monaco zdecydował się na zmianę.
Postanowił wpuścić na plac gry Augustina w zamian za Keitę Balde Diao, który grał z numerem czternastym. Bakayoko, widząc tablicę ze zmianami, zaczął schodzić z boiska. Zapomniał jednak, z jakim numerem gra. On na plecach miał szóstkę. Jednak w poprzednim sezonie w barwach Milanu grał właśnie z czternastką. Football Team to polska, przeglądarkowa i darmowa gra piłkarska. Możesz do nas dołączyć. Stwórz swojego piłkarza, załóż klub, ulepszaj stadion, otwieraj paczki, trenuj i wiele, wiele więcej. Link do rejestracji oczywiście znajduje się w opisie tego filmu. Wygląda na to, że największym rywalem w tym sezonie dla Liverpoolu nie będzie Manchester City, Chelsea czy Tottenham. W tym sezonie ich głównym konkurentem okazuje się Leicester. Wczoraj na wyjeździe pokonali Aston Villa jeden do czterech. Jamie Vardy, jak za najlepszych lat, zdobył gola już po dwudziestu minutach, zostawił obrońców w tyle, ograł bramkarza i wpakował piłkę do siatki. Po kolejnych dwudziestu minutach Iheanacho zdobył gola na dwa do zera. Jeszcze w doliczonym czasie gry pierwszej połowy bramkę kontaktową zdobył Jack Grealish. W drugiej połowie w pięćdziesiątej minucie Evans, a na kwadrans przed zakończeniem meczu ponownie trafił Vardy. Zgadnijcie, jak zdobył gola. Dokładnie tak, jak myślicie. Znów zostawił obrońców za plecami. Był to już jego ósmy mecz pod rząd, w którym zdobył gola. Prowadzi w klasyfikacji strzelców z szesnastoma golami oraz przewagą pięciu trafień nad drugim Tammy Abrahamem. Pod wczorajszym filmem było ponad tysiąc łapek w górę, tak więc dziś należy wam się jedna ciekawostka. Skoro już mówimy o Leicester, to warto powiedzieć, że wygrali ostatnich osiem ligowych spotkań. Jest to najlepszy wynik w historii klubu. Wracamy jeszcze na chwilę do derbów Manchesteru. Manchester United zdobył miasto, pokonując rywali za miedzy dwa do jednego. Pojawiło się wiele komentarzy dotyczących tego, w jakim stylu Czerwone Diabły osiągnęły ten rezultat. Jednak kiedyś czytałem wypowiedź trenera reprezentacji Portugalii, Fernando Santosa. Mówił on właśnie o osiąganiu sukcesów. Stwierdził, że i tak za kilka lat nikt nie będzie pamiętał, w jakim stylu wygrał, tylko to, że on właśnie zdobył to trofeum. I są to naprawdę bardzo celne słowa. A do stylu, w jakim Czerwone Diabły wygrały spotkanie, przyczepił się Rodri, piłkarz obywateli. Bronili się bardzo dobrze, a my nie byliśmy wystarczająco agresywni w stosunku do nich. Stworzyliśmy wiele okazji, ale nie udało się nam zdobyć kolejnych goli. Graliśmy tak, jak chcieliśmy, ale zawsze trudno jest grać, jak przed chwilą straciliśmy dwie bramki. Bali się i po zdobyciu drugiej bramki postawili całą jedenastkę we własnym polu karnym. Sezon się jeszcze nie skończył i będziemy walczyć do samego końca. Ryan Giggs jest obecnie szkoleniowcem reprezentacji Walii. Całą swoją karierę spędził w Manchesterze United, a nawet pod sam jej koniec był tam grającym trenerem. Daniel James w tym okienku transferowym został kupiony przez drużynę z Old Trafford, a jest on Walijczykiem. Derby Manchesteru były jego pierwszym tak ważnym meczem. Grał z wielkim zaangażowaniem.
A miał do tego bardzo mocne powody. Ryan Giggs przed rozpoczęciem meczu powiedział mu, że jeżeli przegrają, to on straci miejsce w składzie Walii. Powiedziałem mu, że jeżeli dziś przegrają, nie powołam go do kadry. I jak widzieliście, był jednym z lepszych, jak nie najlepszy na boisku. Cały zespół był bardzo skoncentrowany, szczególnie w defensywie. A jak odebrali piłkę, to upewniali się, że podanie do przodu przyniesie korzyść. Zdominowanie City jest naprawdę bardzo ciężkim zadaniem. Aby mieć przewagę, do składu musi wrócić Paul Pogba. On na pewno przywróci dobrą i stabilną grę w drugiej linii. Zmiana trenera w Arsenalu nie przyniosła niczego dobrego. Po odejściu Unaia Emery'ego tymczasowo stery nad klubem przejął Fredrik Ljungberg. Gra się jednak nie zmieniła i dalej tracą punkty. Choć już jutro mają okazję się przełamać, gdyż na wyjeździe zagrają z West Hamem. Szwed w ostatnim wywiadzie przyznał, że wie, co należy poprawić. Jeżeli zdobędziemy pierwszą bramkę, wtedy nie musimy gonić wyniku. Nie musimy się otwierać, możemy kontrolować grę. Na następny mecz naszym zadaniem jest zdobycie pierwszego gola w spotkaniu. No za takie odkrycie to chyba aż należy się premia. Na dziś to już koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Zachęcam do ocenienia tego filmu oraz subskrybowania naszego kanału. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Do usłyszenia.